Dzień dobry, kochani, u nas pracowity poranek. Zaczynamy od nagrań w studio, ale w takim pięknym studio, więc jest bardzo przyjemnie. Dzieje się. Jest też Jamilka z Ariunią dzisiaj ze mną. Obserwują, jak mamuśka pracuje.
We wish you a merry
And turn. No? To the left. Okay, perfect. Now dance. Wow. And oh, now you're recording. Wow, nice. Good. Go.
Teraz ściągnęłam sobie rzęsy, bo pędzimy od razu na basen. Ariunia po prostu ma obsesję na punkcie basenu. Ona tylko cały czas mówi, że ona chce pływać, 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 ręce, nogi, ręce, nogi, więc pędzimy na basen. Co prawda nie wzięłam nic do zmywania makijażu, no ale cóż, no będę pływać w make-upie. Ta ciąża jest wyjątkowa pod tym względem, że mnie w połowie dnia odcina. Po prostu mnie odcina i ja muszę iść na drzemkę. <laughs> Więc jak Aria ma drzemkę, to i ja idę na drzemkę, bo po prostu nie wiem, co się dzieje. W pierwszej ciąży miałam tak w pierwszym trymestrze i w tej ciąży też tak miałam w pierwszym trymestrze, że głównie spałam, ale teraz mam też tak w drugim. <laughs> No, mam energię, ale przychodzi taki moment w ciągu dnia, że ja muszę iść spać. Bo po prostu nie kontaktuję. Więc idę spać. Dobranoc.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.